Hej, cześć, jestem Haksiu, witam was już w kolejnym odcinku na tym kanale. To, co zrobiliście pod ostatnim odcinkiem z oceniania serwerów Discord, to mi po prostu rozwaliło głowę, więc dzisiaj postanowiłem, że nagram sobie kolejny odcinek z oceniania waszych serwerów Discord. Mam nadzieję, że wam się spodoba. No i co, zostawcie łapkę w górę, subika i, i bez zbędnego przedłużania lecimy na pierwszy serwer. A więc dobra, znajdujemy się już na serwerze. Pierwsze to, co mnie fajnie przywitało, czyli oczywiście prywatna wiadomość z botem, do oczywiście przepisania kod. Jak mu przepiszę, to się tutaj zweryfikuje, ale jeszcze chciałem tylko sprawdzić, ok, nie mam tutaj żadnych kanałów. E, widzę, że jest dziesięć botów, tu są emotki, których mm, nadal sobie nie wgrałem. E, I teraz zobaczmy sobie, widzę, że jest autorski bot, to oczywiście bardzo fajnie, to też widzę, że tutaj e, będziesz coś u, ta osoba tutaj miała. Tutaj nie dostaję informacji, ile serwer był robiony, więc tutaj niestety nic więcej nie powiem. Mm, no ale dobra, widzę, że tutaj jest dobrze napisane, żeby pamiętać o dużych i małych literach. E, no i dobra, przepiszmy sobie ten kod. Ok, e, zweryfikowało mnie i teraz tak, mamy wszystkie kanały, e, są przyloty. E, widzę już jedną rzecz, e, ogólnie e, usuń te czcionki, daj to zwykłe, w sensie normalnie napisz bez żadnych czcionek, bo znam e, osoby, które jeszcze mają tam starsze telefony czy coś takiego i te e, po prostu tutaj czasami potrafi wykrzaczyć wszystko. Tak jak ja mam emotki wykrzaczone, tak potrafi też wszystkie litery wykrzaczyć, co nie jest dobre, więc no to akurat e, polecałbym zmienić. No dobra, mm, przyloty widzę, że tutaj jest też napisane, też w tej czcionce innej, tak mi się przynajmniej wydaje, że to jest też czcionka inna, chyba tak. Odloty, to też widzę, że tutaj jest też chyba inna czcionka, nie, nie wiem tak naprawdę, ale tutaj widzę, że są e, powitania zrobione w StartItBocie, ok. E, widzę, że są tutaj statystyki, e, online osiem, mm, ok, jest to ok, dobrze, statystyki działają, one chyba są zrobione też w StartItBocie, e, to też bardzo fajnie. Mm, dobra, ogłoszenia, e, widzę, że tutaj nic nie ma na ogłoszeniach, dobra, mm, o, regulamin, fajnie, jest też grafika, to oczywiście też idzie na plus. E, I tak, mm, widzę, że jest to fajnie, bardzo fajnie posegregowane, w sensie tutaj są na przykład zasady kanałów, jest A, B, C i tak dalej. To bardzo, bardzo fajne jest, to oczywiście bardzo wielki plus. Mm, bardzo to można sobie właśnie, jest to właśnie bardzo przejrzysty regulamin, można go sobie łatwo przeczytać. E, dobra, ankiety, czyli ankiety tutaj widzę, że nie ma. E, tu są chyba autorole. Mm, może tutaj po prostu są napisane jakiś tekst, a nie emotki, chyba tak, no nie wiem, no w każdym razie to są chyba autorole. E, chłopak, dziewczyna, dobra, gdzie ja tutaj jestem? Mm, ja jestem tutaj, tutaj, ok, nie mam nic, sobie zaznaczę w dwie, żeby sprawdzić po prostu, ok, tutaj sobie działa, zostawię sobie chłopaka. E, kolor, e, wszystkie sobie zaznaczę na razie, aby zobaczyć po prostu, czy działają, aby na pewno właśnie tutaj autorole. E, widzę, że działają, więc ja sobie zostawię po prostu swój, czyli e, pomarańczowy, ja uwielbiam pomarańczowy ogólnie kolor, e, więc dobra. E, wiek, e, no to tutaj oczywiście mm, zobaczmy też, czy wszystko aby na pewno działa. E, dobra, wszystko działa, mm, więc tak zostawiamy. Czat, ok, widzę, że tu był clear, Ogólnie nie róbcie clearów, jeżeli nie trzeba, ponieważ widzicie, jaka jest aktywność tutaj przy potem. Ja tutaj sobie sprawdzę małpa everyone, ok, nie można. Małpa here też nie można i tutaj jeszcze był yy, nozyk, nozyk też nie można, ok, super. Yy, propozycje dodać yy, i ok, zamieniło mi, napisałem dodać, nie miałem nic innego, nie miałem pomysłu po prostu co napisać, ale jest ok, działa. Eee, boostowania, tu też widzę, że usunięte zostały wiadomości, to najlepiej też usunąć prawym i usuń, bo to też tak troszeczkę wygląda, ale okej. Tutaj widzę, że mamy i właśnie, e, na przykład ja nie mam wgranych w ogóle tej czcionki, no i widzisz, tu mi wykrzaczyło, ale tu już jest napisane, więc no najlepiej zmienić po prostu. Mm, ale okej, tutaj są, widzę, że liczenie, liczenie działa, dobra, zobaczmy, dwadzieścia trzy jak dam, trzynaście, okej, to nie działa, a jak dam dwadzieścia cztery, e, to czy zadziała? Tak, zadziałało, ok. Cleverbot, yy, witam. E, dobra, Startit też mi odpisuje, więc bardzo fajnie. Akinator, e, nie będę tutaj nic robił, bo nie, nie, nie znam się na tym bocie szczególnie, więc też nie wiem, jakie są komendy. E, no ale widzę, że działa sobie. Tutaj jest chyba ekonomia, ale nie jestem pewien, bo nie widzę tutaj nic, więc e, nie, nie wiem po prostu, jaki to jest kanał, co tu jest napisane. Mm. Więc no okej. Tutaj są trady i market. E, tu chyba nie ma, brakuje paru rzeczy i nie wiem, czy to można, czy to powinno się pisać, no ale okej. Okay. Widzę, że są też kanały głosowe oczywiście. Among Us C S G O, ok, no tutaj są właśnie takie, takie właśnie do gier, e, widzę, że stworzone. E, A F K e, i Centrum Pomocy, czyli też tu można pisać. O, super, są z ticketami. Sobie zobaczę, czy ten ticket działa w ogóle. Jest, tworzy się ticket na samej górze, ok, to działa. E, no to fajnie. I tutaj chyba tyle było, z tego co teraz patrzyłem. Tak, to, to jest tyle. E, dosyć taki serwer na szybko do ocenienia właśnie e, mi się wybrał teraz. Serwer, szczerze, praktycznie tutaj nic nie było właśnie takich błędów, taki typowy community serwer. Nie było żadnych w sumie błędów, poza w sumie tą czcionką, ale myślę, że tutaj no, nie ma po prostu więcej mm, co mówić, bo serwer jest dobrze zrobiony po prostu. Yy, I więc moja ocena to będzie oczywiście dziewięć i pół na dziesięć. Yy, pół, no bo no ta czcionka tutaj mm, totalnie, że tak powiem, zepsuła mm, troszeczkę serwer, bo na przykład ja nie wiem, co to jest napisane, ale to właśnie dla osób, jakby ktoś ma starszy sprzęt, to nie widzi, więc to najlepiej zmienić, no ale dziewięć i pół na dziesięć myślę, że jest jak najbardziej ok. Ok, a więc wybrałem już drugi serwer i tu widzę, że będzie bardzo szybka ocenka, więc pewnie jeszcze jeden sobie zrobimy. Pierwsze co widzę, że tutaj nie ma weryfikacji, e, przynajmniej tutaj nie widzę nigdzie. Oczywiście również osoba mi nie podała, ile go robiła. E, i widzę, że jest regulamin, więc tutaj e, ok. E, I właśnie, mm, widzę, że tutaj jest do zaznaczenia, jeżeli się chce zweryfikować. Tutaj nie ustawiłeś sobie, aby ranga niezweryfikowana.
czyli taka jak ja, która się jeszcze nie zweryfikowała, nie miała dostępu do tych kanałów. Jeżeli nie wiesz, jak to zrobić, to oczywiście zapraszam na odcinek z uprawnieniami, który znajdziesz u mnie na kanale. Dosyć nowy jest, więc tam powinieneś go gdzieś znaleźć. No ale widzę, że jest graficzka, jest ok. Tutaj to czarne można by było jeszcze usunąć, żeby było szare, wtedy by było super, ale jest ok. Widzę, że są to ok, jest fajnie, tutaj jest taka kropeczka, która właśnie to tak jakby oddziela fajnie. E, Jedyne co bym tutaj jeszcze zrobił, to właśnie pogrubił tylko te jedynka, dwójka, trójka, czwórka, ale to już jest taki szczegół. E, Ale jak najbardziej to jest zrobione, no i żeby to, e, tą łapkę usunąć i dodać pod to, żeby ta ósemka też była. E, Jak dostanę, tak, to się zweryfikuje? Nie. Ok, dobra, czyli tu się jeszcze nie zweryfikowałem. Czy gdzieś tutaj się będę mógł zweryfikować? Chyba nie, nie wiem. Ogłoszenia. Tutaj widzę, że jest dosyć tak chaotycznie to zrobione, napisane. Nowi użytkownicy, ok, nie ma tutaj żadnych botów, tu widzę, że są tylko dwa boty, ale no nie ma tutaj w sumie przywitań, chociaż nie, no to ok, to są przywitania. Kiedyś też takich używałem, one jak najbardziej mogą być, więc tutaj nie będę się do niczego przyczepiał. Ogólny, mm, zobaczmy, czy mogę pingować, bo tu widzę, że aktywności nie było aktualnie. Everyone, mogę pingować, ok. Małpa here, również mogę to, zmień sobie tam, tak jak powiedziałem już przed chwilą, uprawnienia, wszystkie jak ogarnąć to znajdziesz w opisie, albo na live, który będę robił, to też oczywiście na live'ach pokazuję, jak takie rzeczy zrobić. Ja, możecie się zawsze mnie zapytać wtedy, a ja wam to pokażę na żywo po prostu, jak to zrobić. A jeszcze tutaj małpa zweryfikowany również mogę pingować i tą rangę, którą ja mam, czyli gracz, małpa gracz również mogę, więc tutaj się oczywiście to zmień. Tutaj mamy lobby gaming, ra, rozmowy i radio. Radio nie wiem, czy działa. Radio chyba nie będzie działać. No nie będzie działać, bo niestety yy, no, nie ma tutaj bota do radia. Oczywiście jeżeli ktoś nie wie, jak zrobić radio, to wszystko również się znajduje u mnie na, na kanale. E, dobra, wyjdźmy stąd. Widzę, że mamy for fun, czyli liczenie jeden, dwa, ale widzę, że tutaj nie ma started bota, więc też nie będzie to zbytnio jakkolwiek działać. W sensie chodzi mi, że można pisać trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i tak dalej, i tak dalej. Skojarzenia, ok, tutaj nic nie ma i arty, ok. E, szybki serwerek, bo tutaj w sumie jest bardzo malutko. E, no nie będę tutaj ukrywał, po prostu nie jest on dobrze zrobiony. W sensie takim, że jest mało rzeczy tutaj i jest to dosyć źle zrobione, więc no ni- niestety, ale takie dwa na dziesięć, no sorka, no, no wybacz. Jak ogarniesz serwer, to zgłoś się do mnie jeszcze raz, możliwe, że ocenię. Okej, a więc, że dopiero mam dwanaście minut nagrania, to postanowiłem, że ocenię jeszcze jeden taki dodatkowy bonusowy trzy, między innymi można powiedzieć dlatego za to, co zrobiliście pod ostatnim odcinkiem, bo rozwaliliście system. Prawie sto łapeczek w górę, wiecie ile to jest? To jest bardzo dużo. Ale dobra, wracając do tematu, mamy serwerek, pierwsze co się rzuca mi w oczy, no to właśnie tutaj e, jest włączona chyba społeczność, chyba tak to się nazywało, nie pamiętam dokładnie. E, I jest tutaj fajnie pozaznaczone, co można zrobić, mm, ale dobra, póki co na razie się rozglądam. E, Czat administracji, czatu mogę pisać.
Chyba mogę pisać, no ale dobra. E, widzę, że nie ma weryfikacji, ok. E, minus już widzę pierwszy, mogę wchodzić na serwer głosowy. Co powinieneś sobie przede wszystkim właśnie to odznaczyć, żeby tu nie można było wbijać, no ale okej. E, mamy tak czat, mm, więc sobie napiszmy tutaj everyone, nie mogę, małpa here również nie, e, momencik, here, nie mogę, ale już na przykład, czy ja mam jakąś rangę? Nie mam rangi, ok, no to jest ok, to tutaj się do niczego nie mogę przyczepić. E, wydarzenia, ok, tu widzę, że są jakieś wydarzenia zrobione, są poziomy, oczywiście bardzo dobrze, że są właśnie robione poziomy. Komendy, promowanie, czyli można się zapromować, jak tutaj widzę, to super, to oczywiście jest dosyć na plus przynajmniej dla mnie. Wykroczenia, no to tutaj właśnie, tutaj chyba powinien być ten kanał zamknięty, albo w sensie, że nie można pisać, no ale nie wiem. Ankiety, ok, e, widzę, że tutaj można robić ankiety, ale widzę, że jest to chyba troszeczkę źle zrobione, bo też to chyba nie powinienem móc pisać. E, skargi, ok, kliknij w reakcję, ok, czyli są tutaj, to są konkursy, ok, super. No to są konkursy i widzę, że jest w ogóle bardzo dużo botów, yy, tak? Tak, to bardzo dużo botów jest. No to dobrze, bo są tutaj w sumie takie właśnie w sumie podstawowe boty, yy, które właśnie typu Carlbot, M sześć, Rytm, yy, Startit, yy, Ticket Tool, fajnie, bardzo fajnie. Yy, o, widzę, że tutaj są przywitania, więc zobaczmy, o, są przywitania, ok, jest takie włączone, standardowe i jest yy, przez Startita, ok, jak najbardziej fajne. Yy, pożegnania również są, również są, ok. I tutaj mam rozgrywkę, rozrywkę spam, ostatnia litera, memy, skojarzenia, gaming, eventy, grafiki, test I Q, ok. Test I Q? A, w taki sposób to zobaczymy, ile ja mam I Q. siedemdziesiąt jeden, no mogło być lepiej, ale no dobra, niech będzie, że tyle mam. E, spisy boty, o, tu jest fajnie, są spisane boty, tylko nie wiem, czy ja tutaj też powinienem pisać. Widzę, że tutaj chyba był, właśnie był. Em, Była próba robienia autorskiego bota, ale coś chyba nie wyszło. Wpis członków, no to tak bym powiedział, żebyście usunęli, bo to jak ktoś wbija na serwer, to lepiej, żeby go nie pingować od razu. I to jest, wydaje mi się, troszeczkę bez sensu, ale jak najbardziej pomysł dosyć kreatywny. Nie widziałem, żeby ktoś tak jeszcze robił, więc fajnie. Że coś fajnie właśnie, że coś kreatywnego. Spis administracji, fajnie, tylko właśnie tutaj wszędzie mogę pisać i tego chyba nie powinno być. Zaakceptowali regulamin, ok, tu też do zaakceptowania regulaminu, to też w sumie coś kreatywnego, lecz jednak bym usunął z po prostu uwagi na pingi. I tutaj są ważne, przede wszystkim kategorie ważne bym przewinął na samą górę, mm, bo to są ważne, ale dobra, regulamin, to bym pogrubił, znowu mówię jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, to bym znowu pogrubił, ale ok, tu się nie będę już czepiał więcej może. Tutaj widzę, że chyba coś wyjechało się troszeczkę. No ale okej. E, jeśli tutaj jest regulamin, ok. E, I tutaj potem wiadomością tutaj powinieneś dać zamiast tego, powinieneś dać reakcję, powinieneś dać e, emotkę tą, tą emotkę, e, no bo tu jest niebieska, tu jest zielona, no ale okej. I tutaj widzę, że również mogę pisać, to by się przydało ogarnąć. E, rekrutację, ok. E, widzę, że tutaj są rekrutacje. E, wyjaśnienie rank, ok.
Fajne to by było, tylko że widzę, że trochę wam ról się tutaj pousuwało, co no jak naprawicie to naprawdę fajnie, to też oczywiście dam to na plus. Okej, mogli, mogły wam się przypadkiem role pozmieniać, jak najbardziej tutaj myśleliście o tym, więc oczywiście to na plus dam. E, Autorole, zobaczmy, czy działają, ja sobie zaznaczę wszystkie. Mm, działają, e, tak? Nie, nie wszystkie działają, nie działa plus trzynaście. No ale poza tym działa, e, tak, czekajcie sobie, plus trzynaście spróbuję. E, plus piętnaście to mi daje, ok, czyli coś tutaj jest pomącone, to też możecie sobie sprawdzić u siebie. Sklep, widzę, że jest tutaj, dobra, ja wejdę sobie na komendę sklepową i wpiszę wykrzyknik. E, e, ok, fajne, bardzo fajne, jest V I P, S V I P, szlachta i bogacz. Fajne, że ekonomia jest, to trzy na plus, praca, typu właśnie work. E, tak, bardzo fajnie, fajnie, że czterdzieści diamencik. Topka, jest tutaj topka, o super, czyli można sobie wykrzyknik top wpisać. E, i jest topka, ok, jak najbardziej, bardzo fajnie to zrobiliście. Stan konta, no tutaj slash bal, e, no to wystarczy wykrzyknik bal sobie wpisujecie i macie stan konta, też bardzo fajnie, że daliście osobno to wszystko. I kanał głosowy Minecraft, Brawl Stars, Among Us, YouTube nagrywki. Myślę, że mm, serwer dosyć dobrze zrobiony, tutaj właśnie tylko było parę takich niedociągnięć, typu, że mogę pisać wszędzie, e, inne takie rzeczy. I no i też tutaj właśnie jakieś do góry, żeby dać, mm, typu właśnie tą tutaj kategorię ważne. Myślę, że takie bezproblemowo sześć i pół na dziesięć będzie ok. Mam nadzieję, że Wam się odcinek spodobał. Zostawcie łapkę, subika, komentarz. No i bardzo Wam jeszcze raz dziękuję za to, co zrobiliście pod ostatnim odcinkiem. Widzimy się już w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!